Dźwiękowiec gotowy? Gotowy. Jak słyszysz, to znaczy, że gotowy. Kamerzysta. Gotowy? Gotowy. Oświetleniowiec. Gotowy, gotowy. Zaczynamy. Witam wszystkich gorąco, cześć. Co tutaj będzie się działo? Co tu robi biały obrus? U mnie w domu mamy taki obyczaj, że ważnych gości przyjmujemy przy stole z przykrytym, zakrytym białym obrusem. Chociaż z drugiej strony nie ma ważnych gości i mniej ważnych, są tylko goście, ewentualnie gościowe. Dzisiaj zagościł w moim domu od 3 dni, znaczy przebywa ważny gość. Zaraz go przedstawię, ale też zobaczcie, Tadek ma oprócz tego, że ma nowy tam ma smartwatcha, to jeszcze w kościołowej koszuli, a to musi być wydarzenie rangi ministerialnej. Także zapalamy też więcej światła, żeby trochę rozjaśnić ten plan filmowy. I stawiamy bohatera, gościa. Tadam! Jest nowy akumulator. 3 dni przebywał w tym mieszkaniu. Także temperatura jest jego pokojowa. 50-groszówką odkręcimy jedną celę i wsadzimy od razu termometr, żeby zobaczyć tą temperaturkę. Nie wiem, jak zrobię dziurę w tym obrusie, co to będzie, jaka reakcja mojej niewiasty będzie. I od razu wszystko przygotowałem, tylko muszę iść gdzieś po termometr. I znalazł się termometr, był na tyle grzeczny, że sam wskoczył do celi i mierzy tą temperaturę. Niech mierzy, zobaczymy, ile ona tam wynosi. Od razu zaznaczam, że ten materiał nie jest sponsorowany. Za ten akumulatorek zapłaciłem ze swojej kieszeni. Wybrałem go też przypadkowo, ponieważ nie było wielkiego wyboru w sklepie stacjonarnym. Jest to akumulator Banner z serii Power Bull. Pojemność jego fabryczna określona jest. Czemu ja właśnie nie przekręcam? Tutaj jest. Określona jest jako 60 amperogodzin. Prąd rozruchowy 540 amperów według normy EN. Jego symbol to P6009. O dacie produkcji zaraz powiem.
Wszedłem do sklepu, powiedziałem dzień dobry. Dwóch panów serdecznie mnie przywitało też. Zapytało się, o co chodzi. No, że potrzebuję akumulatora z korkami i taką ofertę otrzymałem. 300 chyba 60 zł. Taką cenę mi zaproponowali. Nie pytałem się o datę produkcji, nie byłem z żadnym testerem, nie byłem z multimetrem, ale też tak troszeczkę z zasady się targuję, także zapytałem się, ile do oddania. Szybko panowie wydali decyzję i 320 zł, to już wiedziałem, że coś musi być na rzeczy, ale cena mnie usatysfakcjonowała, ponieważ wcześniej byłem w sklepie i za byle jaki akumulator z korkami firmy Krzak żądano chyba 280 czy 290 zł, 60, o pojemności 62 amperogodzin, ale prądzie tylko 510 amperów. Zapłaciłem, pożegnałem się z panami. Panowie na pożegnanie wydali mi kartę gwarancyjną do tego akumulatora. Zobaczmy, jakie wpisali napięcie. Nie podaję tutaj danych sklepu, zakrywam je. Napięcie wpisano takie 12,70 V. Widać, nie mogli innego wpisać. Po przyjeździe do domu napięcie wynosiło 12,56 V, zmierzone multimetrem Sanwo. Zmierzymy rezystancję miernikiem rezystancji RC3563. Miernik ten posiada bardzo dokładny woltomierz, także już nie będę podpinał prawdziwego multimetru. Zobaczymy i musimy uwierzyć, że tak jest. Widzicie, nie ma tego słupka pomiarowego i się przechyla nasz tester. Rezystancja jest na poziomie 5,21 milioma, napięcie 12,56 V, czyli jest takie 3 dni temu. Akumulator, przypominam, stał 3 dni w temperaturze pokojowej. Jeszcze raz zobaczymy, czy ta temperatura się zmieniła. Ale jest 23 z małym ogonkiem. Podłączymy teraz tester BT360. A dlaczego BT360, a nie tester KW600? Bo tester KW600 wyjechał na wakacje.
Wyjechał do sanatorium, można powiedzieć, będzie wgrany miał nowy soft. Tam kolega porówna z innymi swoimi testerami, a ten tester BT360 akurat do większych akumulatorów z płynnym elektrolitem jest też dobrym testerem. On się nie nadaje moim zdaniem do akumulatorów wykonanych w technologii AGM, a szczególnie małych AGM-ów, takich motocyklowych, to nie polecam. Tutaj co to? Regularny. I lecimy. Akumulator nie był doładowywany przeze mnie. Czekał na czas do nakręcenia właśnie tego materiału. Widzimy SOH 80%, SOC 98%. Napięcie prawie takie same, jak pokazał nam miernik rezystancji. Tutaj mamy 12,58 V. Prąd rozruchowy tylko 510 A i rezystancja wewnętrzna 5,68 milioma. Dobrej baterii. Fajnie by było, skoro on nie jest naładowany do końca, to żeby ten SOC było też na poziomie jakichś 85 czy 90%, a tak jest 98%, czyli jest jakby do końca naładowany, a jego życie jest na poziomie 80%. Tutaj mam taką śmieszną książeczkę. Akumulatory Mister Tadek. Prostownik i tutaj wpisuję, nie? Księga moja taka. Teraz o tym akumulatorze, o jego dacie. Także tutaj jest, co tutaj jest? E, H, C, B, D. I teraz założyłem mu świadectwo. Zarejestrowałem go w księdze parafialnej. I jest tak, baner posiada takie kodowanie. A to 0, J to 9. I dopasowujemy sobie literki do cyfr. Pierwsze dwie to jest tydzień, trzecia, czwarta to jest rok. I teraz mamy E, H, czyli E4, H7, czyli 47 tydzień, CB, C2 oznacza B1, czyli 21 rok, 47 tydzień.
2021 roku. Kupiłem 23 stycznia, dzisiaj mamy 26 stycznia. I tutaj wkleję Wam fajne takie zdjęcie, kiedyś wykonałem, jak miałem jeszcze Vectrę B w 2010 roku, 25 stycznia było minus 28 stopni, a dzisiaj mamy 0 stopni. Ale wiem, że w tamtym roku, tym właśnie 2010, to zarejestrowałem nawet minus 32 stopnie. Wtedy samochód stał na takim parkingu odkrytym, zaśnieżonym. Użyję tu takiego słowa, piździło nieźle. Wiatr hulał i jak wszedłem do samochodu, usiadłem na te swoje stołki niepodgrzewane, no to były twardości takiego betonu i to naprawdę twardego betonu, ale nie słyszałem kręcenia rozrusznikiem, tylko od razu jak po przekręceniu kluczyka był taka cisza i od razu odgłos uruchamianego silnika, ale była to jednostka benzynowa 1.6 16-zaworowa, także o dacie powiedziałem i teraz tak, widzicie, sprzedali taki akumulator. No na roczniki to nieciekawie, bo to jest, mamy 2023, akumulator z 2021 roku, ale na miesiące to już tylko 14, można powiedzieć, miesięcy, także teraz wiecie, dlaczego dostałem ulgę, chociaż tych panów w ogóle nie znałem, w tym sklepie byłem pierwszy raz, ale warto było, bo ten akumulator kosztuje dużo, dużo więcej, nie? A tutaj proszę napisać w komentarzach, jak myślicie, czy są banery podrabiane, jaka to literka wskazuje, gdzie został ten akumulator wyprodukowany, bo tutaj mamy takie symbole, nie? Czy dojdę, czy to jest w Austrii robione, czy to jest może na pustyni Gobi w Mongolii, nie wiem, aż tak się tym nie interesowałem. Akumulator w pierwszych tygodniach będzie używany jako akumulator testowy. Rozładuję go na pewno dwa razy z prądem C20, czyli w tym wypadku będzie to prąd 3 amperowy. Dobrałem też pojemność, można powiedzieć, pod kulona 912, bo kulon 912 maksymalnie może rozładowywać prądem właśnie pasującym do tego akumulatora. Mała pojemność, ale można też ten akumulator zamontować i do diesla małego.
Silnik 1.9 TDI na pewno będzie odpalał na tym akumulatorze. Stare te silniki naprawdę kręcą niesamowicie, nawet jeżeli będzie napięcie 11,8, to też odpali, bo też takie miałem zdarzenia, że akumulator z takim napięciem spoczynkowym odpalał ten silnik 1.9 TDI. I co by tu jeszcze powiedzieć, żeby nie skłamać. Dziura to jakaś będzie na tym obrusie, jakaś kropla spadnie, ale będzie to wtedy obrus, który będzie tylko i wyłącznie dla gości akumulatorowców. Oni będą mi nie tyle współczuli, co będą wyrozumiali w tej materii, nie? Chcę też uspokoić tutaj może niektórych sprzedawców, czy tych sprzedawców konkretnych, że na pewno nie będę reklamował tego akumulatora, bo wiadomo, będę go katował, ale jeżeli on w tych pierwszych rozładowaniach coś mu się stanie, tych pierwszych dwóch, trzech rozładowaniach, to po prostu będę reklamował, ale później już nie, no bo będzie on rozładowywany i tutaj sobie od razu daję takie słowo honoru, że niestety, jeżeli on po pół roku mojego znęcania się nad nim wysiądzie, na pewno nie pojadę z płaczem i żalami, że sprzedaliście mi jakiś trefny akumulator. No i teraz przystąpimy do pomiarów gęstości elektrolitu. Termometr sam wyskoczył z celi, jeszcze mało tego to zakręcił korek, ale przedstawię ten termometr. Tutaj ma na końcu taki dzióbek zabezpieczający przed zwarciem. To jest dzióbek wykonany z koszulki termokurczliwej dobrego gatunku, bo są różne. Dla próby na 3 dni ten dzióbek z koszulki termokurczliwej wsadziłem do elektrolitu. On się nie roztopił, także jest wytrzymały. Wkładamy termometr. Wiecie właśnie, że ta maszynka, ten gramofon, ktoś mówi, że mam trzymać, tak, dzióbek do siebie, tak. Tutaj w prawym górnym rogu jest filmik, jak go przywitałem w swoim domu. Ten przyrząd, który nie wiem, czy na świecie jest drugi taki sam. Otrzymałem go od swego dobrego widza. Pozdrawiam go. No i przed pomiarem tej gęstości właśnie trzeba go troszeczkę, wężu spadaj, trzeba go troszeczkę pokręcić, nie? Pobujać.
O. Kiedyś kto mnie ogląda dłużej, to wie, że wykonywałem testy nietoperza, nie? Czyli przekręcałem go do góry nogami. Nie go, tylko inne akumulatory. Tego to nie będę. Ale potrzącham, potargam, pobujam jak gołębie po niebie. I dla przypomnienia fajnie właśnie się spisuje w roli wykrętaka, wkrętaka tych korków właśnie te 50-groszówka. Korki były bardzo, bardzo mocno zakręcone. Musiałem użyć naprawdę, kurczę, mocnej siły. Mocnej siły albo słabej siły, tak? Pochwaliłem się koszulą. Ojej, już korki zaczynają, już dziurki wypalają. Zobaczcie, jakie mocne, nie? Strasznie mocne. Dobra. Gimbal wyżej. A52. Szukam tego aerometru, a aerometr na podstaweczce. Tutaj sobie zobaczcie, jaki piękny ten. Jak to ma się nie bujać, kurde. Może tak przekręcę, będzie lepiej. Zobaczymy. To jest cela minusowa. Gęstość niech będzie tam 1,25. Sąsiadka minusowej 1,26. Chyba do minusowej jeszcze wrócimy. Sąsiadka prawie środkowej celi też takie 1,26. Cela prawie środkowa. Takie pewne 1,26. Sąsiadka prawie środkowej. O, takie 1,26. I cela plusowa.
No 1,26. Wrócimy do tej minusowej celi. No jest ewidentnie słabsza. Ona nie ma 1,26. Dobrze. Jeszcze dla tych, co nie widzieli dokładnego napisu. Wygrawerowane czy wylaserowane? A zobaczymy, co tutaj w płytach się dzieje. O! Oświetleniowiec i kamerzysta współpracują. O. Dobra. I jest waga. Czekajcie, oświetlenie. No. Oświetlenie działa, tylko nie chce długo działać. Dobra. Stawiamy ten akumulator i będziemy mieli porównanie, odniesienie, jak on będzie się sprawował po kilku ładowaniach, rozładowaniach. 14 kg i 384 gramów. Słupki to z czasem, żeby nie zniszczyć tych, to coś tutaj wykombinuję, bo to będzie podłączane pewnie. I ten, jak on, opornica. No właśnie, tu zabraknie, tak myślałem, jakiego testu zabraknie. Zabraknie testu opornicą. Ale znowu, jak on nie naładowany, to też nie byłoby to fair, tak? Także myślę, że na dzisiaj już kończymy. Myślę też, że po przedstawieniu wszystkie te nalepki usunę, ale może usunę też po trzech tych cyklach rozładowania, ładowania, nie? Zobaczymy, co tu wyjdzie w praniu, bo na razie to naprawdę takie parametry i dobre, i niedobre, nie? Ja mówię, ja bo wolałbym, żeby on miał ten SOC na 80% i 70% SOH, bo tutaj jak jest te 100% naładowania i 80% życia, to jest troszeczkę tak niekomfortowo. Także dziękuję za uwagę. Cześć.
Jak Ameryka, to Ameryka. I jak to mówią Anglicy, koniec filma.